Siema ludziska, z tej strony się kłania Szogo. Dostałem ostatnio bardzo fajną giereczkę Whisper Mountain of Outbreak. Będę ją streamował za jakiś czas. Giereczka jest w Early Accessie, klimaty retro, bardzo podobne do Resident Evil. Twórcy mają bardzo fajną politykę, ponieważ jest to kooperacja, ale jak macie część innych ziomków, nie muszą nawet kupować gry, pobierają po prostu Friend Passa, jak tu widzicie ze Steama. Wy jako jedyni jedna czterech osób musi mieć zakupioną grę, która kurna <laughs> kosztuje niecałe 37 zł, kurwa, no. To jest tyle, co splunąć. I zobaczcie. Twórcy ogólnie odpowiedzieli ostatnio na to, że ludzie się pruli do tego, że gra nie ma zapisu, wiecie, save'a, jakiegokolwiek, wiecie, zapisywania progresu, co nie? I tu jest informacja, we hear you, że słyszymy was, save system and more coming soon, co nie? Co nasi kurna ludzie robią? Zobaczcie, 13 sierpnia, 13 sierpnia, plują się o ten kurwa zapis. Plują się o zapis, mają informację już 12 sierpnia, tak gra dostanie zapis. Ludzie, cierpliwość, to jest wczesny dostęp, kurna, ta gra jeszcze powstaje. Ja rozumiem, chcecie szybkiego zapisu, chcecie jakiego kurwa zapisu, progresu, żeby nie było to, że gracie, jesteście w plecy. Okej, ja to jak najbardziej rozumiem. Macie, ty masz nie, ty masz nie, kurna, bo dzień po tym, kurna, jak zagraliście te typie, 3 zagrałeś 3 godziny z hakiem, ty zagrałeś niecałe 2 godziny, ale okej, ty masz plusa, bo dałeś pozytywkę, akurat ty masz plusa, ale ty, kurna, no 4 godziny, chłopie, jeden z drugim, napisaliście mniej więcej o to samo i to się, kurna, czepiam. I to dostaliście na nie. Że nie czytacie informacji, co tu zostanie dodane, twórcy was słuchają dosłownie, jest informacja o tym. Dosłownie. Dobra, a tak już bez pierdolenia, jak ktoś by chciał... O, przepraszam. Się dobrze odbił, bo weekend. <laughs> Zagrać w tę cudowną gierkę. Szukam 3 osób do zagrania w nią po prostu na live'ie. I nie tylko. Więc jak ktoś by był chętny, kurna, ja tu chętnie, no, zagram z kimś, żebyście się mogli przekonać, że gierka jest zajebista, tym bardziej, że jest, kurna, w cenie tyle to splunąć. Oh yeah. Więc myślę, że warto. Zobaczcie na Steamie, o czym ona jest. To się zdziwicie, co ona